Od 25 do 59 roku życia.
W Koronowie, a za chwileczkę, proszę Państwa, kolejna konkurencja, bóle.
W Koronowie to ponad 6100 pań, z czego do tej pory do
Już koledzy przyjmują zapisy tutaj również koło tego zielonego namiotu, gdzie jest nagłośnienie dzisiejszej imprezy.
badań przystąpiło 37,5% populacji.
Tam można się zapisywać do kolejnej imprezy.
To jest bardzo dobry wynik, bo jest to wśród wszystkich realizatorów tego programu piąte miejsce w Kujawsko-Pomorskim.
Jest to bóle, rzut metalowymi kulami, a pierwsze zwycięzcy Wojtek i Rafał
Mówimy o tych mniejszych i dużych miejscowościach, prawda?
A o konkursie, o którym pani wspomniała, to był realizowany od października do marca tego roku i my przystąpiliśmy w kategorii poradni podstawowej opieki zdrowotnej w miastach do 50 tysięcy mieszkańców.
odbierają nasze nagrody. Ja się pytam tylko, skąd jesteście? No proszę Państwa, ze Szczecina i z Gorzowa przyjechali, żeby wygrać materace ufundowane przez Urząd Miejski w Koronowie. Gratulujemy, życzymy miłego wypoczynku w Pieczyskach.
I tu zajęliśmy pierwsze miejsce.
Panie doktorze, jak do tej pory wyglądała ta akcja? Jakie są jej wyniki? Mówiliśmy, ile osób się zgłosiło, a jak wyszły badania?
Proszę Państwa, niestety rak szyjki macicy to groźna choroba. Rocznie 4000 rozpoznań nowych w roku w Polsce u pań. Z czego niestety 2000 kończy się źle, to znaczy nie udaje się tych pań uratować. W naszych badaniach udało się wykryć chorobę wcześniej w 5 przypadkach, natomiast podejrzenie, czyli złe badania cytologiczne w kilkunastu. I to jest, uważam, sukces tych badań, bo pozwoliło to wcześniej pacjentkę pokierować do leczenia.
Mamy nadzieję, że coraz więcej pacjentek będzie rzeczywiście kierować swoje kroki do lekarzy, a taką skuteczną osobą, która zachęca panie do stawienia się w placówce zdrowia, jest Lucyna Szkoda, położna. Pani Lucyno, jakie ma pani metody, by właśnie przyciągnąć panie na badania?
Przede wszystkim dostępność do tych badań. Zawsze pacjentki, które przychodzą do pobrania cytologii, a nie były w ostatnich 3 latach, przyjmujemy zawsze bez ograniczeń. Nie ma kolejek po prostu do tych badań.
I cały czas przypomnę Państwu, że jak już zgłodniliście, macie ochotę na jakąś smaczną przekąskę, zapraszamy na dzisiejszy przysmak tego sezonu, a więc gulasz z kaszą gryczaną i ogórkiem.
Wyjeżdżamy do ośrodków mniejszych, by być bliżej pacjentek. Zapraszamy, kiedy przychodzą córki, zapraszamy matki. Kiedy przychodzą matki, mówimy, że jeszcze córki by musiały przyjść.
To wszystko dostaniecie na pasażu przy kole gospodyń wiejskich w Witoldowach.
Dzwonimy, telefonicznie informujemy, że jest akcja, że jest Światowy Dzień Walki z Rakiem Szyjki, że może panie by skorzystały, mają parę miejsc, wymieniając również nasze i często pacjentki umawiają się na ten termin.
Obok również jest stanowisko promocyjne Urzędu Miejskiego w Koronowie, gdzie można nabyć, dostać, kupić bardzo fajne pamiątki z Koronowa. Chciałbym powiedzieć, że w dniu dzisiejszym jest promocja na album Koronowo i okolice.
Pani również przygotowuje specjalne plakaty. Domyślam się, że kiedy pani idzie ulicą, czy spotyka koleżanki w sklepie, to również pani zachęca do tego, by się
Także zapraszam Państwa, którzy chcielibyście utrwalić
Oczywiście, oczywiście.
badały.
Mała miejscowość ma to do siebie, że znamy się w zasadzie od lat.
swój pobyt w Pieczyskach na dłużej i w zimowe wieczory obejrzeć, jak wspaniała jest nasza gmina do zakupu tego albumu.
Znamy się po prostu jako z wizyt patronażowych.
Przypomnę, że cały czas trwają
Kiedy trafiam po porodzie do pacjentek i te dziewczyny młode traktuję jak swoje własne córki, a ich mamy jak rówieśniczki i dbamy o to, żeby no, po prostu ich nie zabrakło wśród nas.
Pani stała się taką przyjaciółką, można powiedzieć, wszystkich pań, nie tylko tą osobą w białym fartuchu, której niekiedy troszeczkę się boimy, ale tą osobą taką najbliższą, która chce dbać o zdrowie innych osób.
Na pewno, bo w samej agitacji pacjentek to też mówię, ty jeszcze nie byłaś, a ty jesteś też moja pacjentka. Nie chciałabym, żeby nasze pacjentki tutaj wypadły źle po prostu w krajowym rejestrze. Chciałabym, żebyśmy osiągnęli sukces i przeprowadzili badania w 60% populacji naszej gminy. Byłoby to wielkie osiągnięcie, a jednocześnie byłyby przebadane nasze dziewczyny, nasze koleżanki, nasze sąsiadki, nasze pacjentki, a jednocześnie można by było w porę wykryć nieprawidłowości.
My również zachęcamy i apelujemy do pań, by nie bały się tych badań, bo im wcześniej wykryte zmiany, tym większa szansa na wyleczenie. A teraz znowu powracamy na plażę. Ten taki nastrój letnio-wakacyjny wprowadzi nas kapela Koronowiacy.
Miasto moje rodzinne, mile wspominam te strony, myślami jestem w nim często. Dzisiaj mieszkam daleko, rośnie we mnie tęsknota, serce me się wyrywa. Czas, by o sobie przypomnieć, czas na spotkanie po latach. Gdy zapragniesz dom zobaczyć.
Kapela Koronowiacy gra, a my nadal szukamy hitu promocyjnego lata. Tym razem będzie to niewątpliwie festyn cysterski i 600-lecie Bitwy Koronowskiej. Obok mnie organizatorzy tej imprezy, Magdalena Wiaterska, Jacek Suszczyński z córką Karoliną. Witamy Państwa serdecznie. O festynie za chwileczkę porozmawiamy, ale na początek troszkę historii. Mówimy o cystersach, którzy niewątpliwie wpisali się na stałe w życie miasta, ponieważ to oni zabiegali o jego świetność, o jego rozwój przed wieloma wiekami. Jakie znaczenie mieli cystersi, jeśli chodzi o tę codzienność Koronowa przed wiekami?
No proszę panią, jest taka sytuacja, że cystersi byli bardzo ludźmi, którzy stworzyli właściwie Koronowo, którzy zbudowali potężny kościół i zbudowali również całą infrastrukturę wokół tego kościoła. Otóż byli oni jakby napędem Koronowa. W tej pięknej dolinie położyli miasto, które do dzisiaj istnieje, które ich chwali, które ma po nich spadek w postaci właśnie tego klasztoru i całej tej infrastruktury, która jest wkoło.
Wspomnieliśmy o zasługach cystersów, pozostajemy nadal wśród tematów historycznych. Przypomnijmy troszeczkę bitwę pod Koronowem. 600 lat temu, drugi Grunwald, można powiedzieć, prawda? Choć warunki wojownicy mieli nieco trudniejsze, bo było ich zdecydowanie mniej niż pod Grunwaldem.
Tak, tak, oczywiście, to historia o tym wie i Długosz o tym pisał, że tutaj Krzyżacy po klęsce pod Grunwaldem król Jagiełło rozpuścił żołnierzy, ponieważ był pewny swego zwycięstwa, bo to była potężna bitwa pod Grunwaldem i to pokonanie wydawało mu się, że to będzie już załatwi całą sprawę. Okazuje się, że niestety nie, bo Krzyżacy zebrali siły i właśnie przez Bydgoszcz pod Koronowo ruszyli na wojska polskie. Ale tam okazało się, złapawszy więźniów, którzy ich poinformowali, że są bardzo nieliczne siły polskich rycerzy, że można ich zaatakować takim mniejszym rozpędem. Okazało się, że niestety Krzyżacy się mocno sparzyli, bo dostali łupnia po raz drugi i to był właśnie drugi Grunwald tak zwany i dopiero ta bitwa przyczyniła się do takiej podpisania pokoju między Polską a Krzyżakami.
Właściwie można powiedzieć, że troszeczkę zmieniła być może dalsze plany Krzyżaków, którzy jednak mimo wszystko docenili tutaj potęgę Polaków i być może zaprzestali dalszych ataków.
Tak, właśnie, no o to chodziło, że politycznie tu było bardzo mocno, Polacy w tamtym okresie byli bardzo mocni politycznie, bo takie znaczenie, jakie mieli wtedy, no to można by teraz policzyć właściwie na palcach obu rąk, jakie mieli później, poniewierani przez wiele lat mitręgi takiej tej braku państwowości. Wtedy właśnie byli potęgą, oni byli znaczni na wszystkich dworach świata. Rządzili u nas i Węgrzy, i Czesi, i Litwini, ale polscy królowie odbudowali Polskę bardzo mocno i była to Polska naprawdę super.
Te wydarzenia historyczne, o których mówimy, będziemy mogli przeżyć na własnej skórze, na własne oczy zobaczyć już 7-8 sierpnia podczas festynu cysterskiego i podczas właśnie wspomnień tej bitwy koronowskiej. Jakie atrakcje przygotowaliście Państwo właśnie na sierpień?
Tak, jak co roku od 8 lat Koronowskie Stowarzyszenie Rozwoju Turystyki Szczęśliwa Dolina przy współpracy z Urzędem Miejskim w Koronowie i pod honorowym patronatem Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu. Tak jak wspomniałam, po raz ósmy organizuje festyn cysterski. 7 i 8 sierpnia, proszę o tym pamiętać. Tak jak zwykle, będzie na pewno bitwa pod Koronowem, będą potyczki rycerskie w ciągu 2 dni trwania tej imprezy. Będzie dużo innych atrakcji, a mianowicie będzie można sobie zjeść przepyszne staropolskie jedzenie, potańczyć z dziewczynami, powalczyć z rycerzami, postrzelać z łuku, no i przede wszystkim kupić bardzo fajne historyczne pamiątki na stoiskach, których będzie sporo. Natomiast mamy jeszcze prośbę do osób, które chciałyby wziąć udział w naszym festynie, żeby zgłaszały się do nas. Na naszej stronie internetowej bitwapodkoronowem.pl są wszystkie informacje dotyczące właśnie imprezy, organizatorów, kontakt do nas, adres mailowy do mnie. Jak również szukamy sponsorów, bo wiadomo, że impreza taka pociąga za sobą duże koszty.
Duże koszty. Miejmy nadzieję, że tacy się znajdą. Życzymy wielu sukcesów i oczywiście wygranej. Oby powtórzyła się historia sprzed 600 lat. Zachęcamy do tego, byście Państwo dotarli 7-8 sierpnia do Koronowa i przeżyli jeszcze raz bitwę średniowieczną. A my teraz sprawdźmy, co dzieje się w XXI wieku na plaży w Pieczyskach. Atrakcji na plaży nie brakuje. Hitem tego sezonu są spacery po wodzie, a można je uskuteczniać dzięki takim kulom. Panie Krzysztofie, wyślijmy Bartka na przechadzkę. Bartek już za moment znajdzie się na wodzie. Pani Ewo, to jest bezpieczne zajęcie?
Tak, jest to bezpieczne zajęcie jak najbardziej. Dzieciaki hasają sobie na wodzie. Woda jest amortyzatorem, także nic tutaj się wydarzyć złego nie może. Dzieci bardzo fajnie się bawią, hasają, wygłupiają. Można tutaj robić sobie zawody, kto pierwszy wystartuje i dotrze do brzegu. Także atrakcji tutaj nie brakuje. A przede wszystkim dzieci aktywnie spędzają no, tą chwilę, ale przede wszystkim jest ona sportowo.
Atrakcji, jak widać, nie brakuje. Myślę, że po tak silnych emocjach musimy iść coś zjeść. Ale pięknie pachnie. Widzę tutaj gulasz z kaszą i chleb ze smalcem. Niewątpliwie mogą to być smaki Koronowa. A obok mnie panowie, którzy nierzadko uczestniczą właśnie w imprezach kulturalno-kulinarnych, które odbywają się na terenie państwa gminy. Jakie smaki tam promujecie?
No tam promujemy przede wszystkim chleb, który tutaj widzimy. Jest to chleb pieczony przez Koło Gospodyń w Witoldowie. Ten chleb zdobył wyróżnienie.
Nasze dziewczyny, nasze kobiety pieką go, bo matki przekazywały z pokolenia na pokolenie receptury, jak piec ten chleb i on jest taki wspaniały, ma taki niepowtarzalny smak.
Tradycja więc króluje na tych stołach, jeśli chodzi o Koronowo i okolice. Wiem, że również inne potrawy zdobywają nagrody, na przykład królik w ziołach.
To również potrawa z koła gospodyń z Witoldowa i ten królik dość często przewijał się i przewija się. Królik w ziołach, pasztet z królika. To są takie potrawy, które są przekazywane też i smaki, i sposób wykonywania, robienia tego.
Dzisiaj mówimy o kołach gospodyń wiejskich. Zwykle działają w nich panie, ale panowie bardzo chętnie przyglądają się tym działaniom i chętnie smakują tego wszystkiego, co panie przyrządzają. Pan ma jakąś swoją ulubioną potrawę?
No, wszystkie potrawy, które przygotowują panie w naszym regionie gminy Koronowo, są no, świetnymi potrawami. Każde koło gospodyń coś robi takiego, co jest no, niepowtarzalne. Nasze panie robią wspaniałą golonkę. Jest to niepowtarzalna golonka, jej smak jest też niepowtarzalny. Oprócz takich konkretnych smaków jak golonka, również ciasta wypiekane przez nasze koła gospodyń są no, wspaniałe i wszędzie, wszędzie zajmują naprawdę wysokie lokaty smakowe.
Słyszymy, że panie z Koronowa i okolic podbijają serca panów, a spróbujemy szukać dalej atrakcji, które można tu spotkać. Miłośnicy ziemi koronowskiej są obok nas. Proszę powiedzieć, co szczególnie kochacie w Koronowie.
W Koronowie szczególnie kochamy przyrodę i miasto, architekturę naszego miasteczka.
A o wszystkich tych atrakcjach próbujecie państwo pisać w swojej nowej gazetce. To jest taka nowa inicjatywa towarzystwa.
Gazetka Tematy Koronowskie ukazuje się od 1983 roku, jednakże od 2009 ukazuje się pod nowym zarządem. Redakcja tematów jest w nowym składzie, w związku z tym udaje nam się pokazać ludzi, zabytki i to piękno przyrody w otoczeniu, w której mieszkamy. Ja od 28 lat, kolega, który się urodził, więc warto Koronowo i okolice podziwiać.
Piękno przyrody, wspaniałe krajobrazy, doceniają je wszyscy, także miłośnicy jeździectwa. Są z nami ci z Nowego Dworu, witam serdecznie. Co takiego jest w ziemi koronowskiej, że kochacie uprawiać tę swoją dyscyplinę sportu?
To niekoniecznie w ziemi koronowskiej musi być, jest światowy trend do rozwoju jeździectwa. Również w Polsce obserwujemy eksplozję ośrodków jeździeckich, coraz więcej powstaje nowych, ale tym, który tkwi tu w tym rejonie od 30 lat, to jest klub Deresz. To jest klub jeździecki Deresz, z którego właśnie przybywamy z dwoma końmi, żeby pokazać, jak wygląda żywy koń.
Jak się czują konie dzisiaj na plaży? Są trochę niespokojne?
Konie to nie jest ich naturalne środowisko, prawda? One wolą step, spokój, nie gustują w tego rodzaju muzyce i w rozebranych paniach. To jest domena mężczyzn, prawda, nie koni. I w związku z tym są trochę podenerwowane, prawda? Natomiast są to artyści, końscy artyści,
Oj, uciekł nam jeden jeździec.
którzy występują na deskach scen Opery Nowa w dwóch przedstawieniach w Hrabinie Maricy, właśnie Bolero i Figaro. Ciągną tytułową hrabinę w pierwszym akcie na scenę i właśnie mnie po to przyprowadzili, żeby zademonstrować właśnie lokalnych artystów, którzy bądź co bądź na deskach.
Na deskach scen opery występują, ale również na pewno pojawiają się wokół Zalewu Koronowskiego. To także tereny sprzyjające uprawie jeździectwa.
Takim magnesem Koronowa jest właśnie zalew, który się trochę kłóci z końmi, prawda? Tu mamy próbkę tego. Zapraszamy w zacisze klubu jeździeckiego, nakrytą ujeżdżalnię do lasu i wtedy można konsumować przyjemności rekreacji jeździeckiej, bo tym się zajmujemy.
To jest też taki element agroturystyki, która się bardzo prężnie rozwija w Koronowie i okolicy.
No, od lat promujemy właśnie tą gminę Koronowo jako centrum turystyczne i tak traktujemy misję klubu jeździeckiego, że to jest ambasada Koronowa w zakresie rekreacji, w zakresie sportu, w zakresie wypoczynku. Organizujemy obozy jeździeckie, ale o tym chyba koleżanka będzie miała więcej do powiedzenia.
Króciutko o tych obozach jeździeckich, prawda, bo to jest też już atrakcja znana od wielu, wielu lat.
Tak. Klub Jeździecki Deresz organizuje obozy i letnie, i zimowe. Młodzież mamy z całej Polski, a także ze świata, na przykład ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady, z Ukrainy, z Niemiec. Proponujemy oczywiście główne zadanie to jazda konna i opieka nad przydzielonym koniem, ale także mamy inne atrakcje, na przykład występ artysty z Opery Nowa, albo spotkanie z leśnikiem, ogniska, wyjazdy na basen, a więc wszystko to, co latem młodzieży się przyda.
Każdy znajdzie niewątpliwie coś dla siebie. Jak słyszeliśmy, Zalew Koronowski i ta piękna okolica sprzyja rozwojowi turystyki. Uwielbiają to miejsce jeźdźcy, uwielbiają żeglarze, uwielbiają również, jak się okazuje, miłośnicy takich koni mechanicznych. Witam serdecznie. Jesteście przedstawicielami Ludowego Klubu Sportowego Wyczół. Zacznijmy najpierw od nazwy. Ja wiem, że ona pochodzi od Leona Wyczółkowskiego. To, że uwielbiał piękne krajobrazy, to wiemy, ale co miał wspólnego ze sportem?
Na pomysł nadania nazwy Wyczół naszemu klubowi wpadli jego założyciele w 1963 roku, dlatego że był to znamienity po prostu przedstawiciel ziemi koronowskiej, a konkretnie również Gościeradza, ponieważ zlokalizowany jest tam dworek Wyczółkowskiego, jak wiadomo.
Ten Ludowy Klub Sportowy zaczynał od różnych dyscyplin. Co przede wszystkim robiliście?
Robiliśmy różne rzeczy, ale naszą, począwszy od nawet ping-ponga, wypadów turystycznych i tak dalej. W tej chwili główną naszą domeną są wyścigi motocyklowe, rajdy samochodowe, zawody motocyklowe typu cross country, supermoto, jak również turystyka motorowa, samochodowa, motocyklowa. Właśnie wróciliśmy z rajdu z Belgii, gdzie byliśmy w Herentals na rajdzie międzynarodowym motocyklowym FIMowskim Federacji Światowej. Jak również, tak jak widać, samochód rajdowy kolegi Marcina Gagackiego, który w tym roku startuje w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski i godnie reprezentuje nasze barwy oraz ziemi koronowskiej.
Wy czasami sami mówicie o sobie, że jesteście tak troszeczkę traktowani po macoszemu. Ktoś mówi, a mały Gościeradz, co oni mogą? To jest wasz cytat, to jest wasza opinia i potem wkraczacie na te rajdy, na te zawody i zaskakujecie wszystkich dookoła.
Dokładnie nasza siła chyba polega na tym, że jesteśmy małym klubem, jesteśmy wszyscy razem ze sobą zżyci, co daje nam dużą motywację do działania przez to, że razem ze sobą współdziałamy, staramy się sobie pomagać i to procentuje po prostu. Nie jesteśmy jakimś wielkim klubem z wielkim zapleczem finansowym, jesteśmy skromnym, wielkim klubem, który jednak ma zaplecze po prostu w ludziach. Nasze zaplecze są ludzie, to jest nasz kapitał.
Dużo talentów słyszymy w Gościeradzu. Jakie plany macie na najbliższą przyszłość?
Plany na najbliższą przyszłość to oczywiście starty w jak największej liczbie imprez, jak również organizacja imprez. Staramy się, żeby nasi zawodnicy byli jak najlepsi. Udaje nam się to dzięki sponsorom, dzięki Urzędowi Miejskiemu w Koronowie również, dzięki Bankowi Spółdzielczemu, jak również dzięki sponsorom indywidualnym, tak jak kolegi Marcina Gagackiego, którego samochód tutaj widzimy ładnie oklejony.
Panowie, to może na zakończenie tego naszego spotkania w Pieczyskach jakieś klaksony i takie pożegnanie motocyklowe, które niewątpliwie będzie taką atrakcją na sam koniec. Jesteście gotowi? Żegnamy się z Pieczysk, żegnają nie tylko motocykliści, także żeglarze, także koła gospodyń wiejskich, także miłośnicy ziemi koronowskiej, organizatorzy festynów cysterskich, festynów historycznych, władze miasta, Centrum Onkologii w Bydgoszczy. Nie sposób wymienić wszystkich, którzy przyczyniają się do tego, że ziemia koronowska jest miejscem, gdzie naprawdę chętnie się wypoczywa i miło spędza czas. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, dziękuję, że byliście z nami. Do zobaczenia.